Dzisiaj sobie powiemy, moje miłe panie, o seksie i walizce. Jak to walizka? Seks, wakacyjna walizka mistrza i mistrzyni życia. A tak a propos, kiedyś miałem kolegę, który się nazywał Walizka. Nie wiem czemu, ale prawdopodobnie matka wszystko do walizki. Zestaw pierwszy bezpieczeństwa. Absolutny must have. Co musisz mieć w tej swojej ukochanej walizce? To nie musi być walizka metr na metr, może być mała. Przede wszystkim prezerwatywy. Dużo, w różnych rozmiarach, w różnych kolorach. Cienkie, lateksowe, bezlateksowe, smakowe, oczywiście niedziurawe. Oczywiście opakowane ze świeżą terminem ważności. Możesz mieć czasami jakieś karty do gry, też się czasami przydadzą. Lubrykant, czyli środek poślizgowy. To jest bardzo fajna sprawa, ponieważ on ułatwia pewnego sensie penetrację i utrudnia infekcję. Nie mów, że tego nie potrzebujesz, bo to jest bardzo ważna sprawa. Po prostu jak coś idzie gładko, to jest ryzyko zniszczenia tych dwóch powierzchni mniejszej. Musisz mieć oczywiście chusteczki, żel do mycia bez SLS-u, bo flora bakteryjna nie lubi merskiej wersji Axe. Ja myślę, że zwykłe mydło również jest fajne. Rękawiczki jednorazowe to jest bardzo ważna sprawa, bo możesz to używać do siebie, ale również do posprzątania po sobie, po innych. Można używać do różnych innych rzeczy, na przykład do naprawy samochodów, no ale najlepiej oczywiście myśleć o sobie. Poza tym dzięki rękawiczkom nie zostawiasz odcisków. Płyn antybakteryjny, tak. Może to być żel na bazie alkoholu. Higiena to nie moda, to podstawa. W każdym razie wszystko, czym można myć wewnętrznie i zewnętrznie, jest jak najbardziej wskazane. Następna część walizki to co to jest? Zestaw zdrowotny. Bo rozsądek równa się, że jesteś sexy. Pamiętaj, testy do samodzielnego wykonania. Możesz ze sobą brać, ale nie dla ciebie, tylko dla partnera HIV kiła. Są już dostępne, działają, a dadzą ci spokój. Poza tym, jeżeli możesz je wyjąć, to może to spowodować, że twój partner ucieknie, czyli test będzie pozytywny. Twoje leki. Pamiętaj, że jeżeli bierzesz te wszystkie leki przedekspozycyjne, antybiotyki, antykoncepcje i tak dalej, to musisz ze sobą mieć, a najlepiej w wersji podwójnej, żeby nie było potem. Walizka ciągle nie będzie duża. Środek na infekcje intymne lub lek na grzybicę, jeśli masz tendencję. Nie czekaj, aż cię dopadnie w tropikach. W ostateczności idź sobie i wykąp się w słoniej wodzie, to cię wyleczy z bardzo wielu chorób. Tylko musisz tam oczywiście siedzieć parę godzin, pod warunkiem, że cię rekiny nie zjadą.
Nie zjedzą. Tabletka po. Antykoncepcja awaryjna, no to jest typowo amatorskie podejście. Lepiej mieć to w sposób ciągły, lepiej mieć wkładkę, ale oczywiście jak najbardziej warto to mieć, zwłaszcza że to tylko 1 cm sześcienny. Poza tym w części krajów może to być w ogóle niedostępna opcja antykoncepcji, a czasami ktoś cię może poprosić o taką opcję, że możesz mu oddać, odsprzedać czy cokolwiek. Sprzęt i dodatki w walizce, bo seks to też logistyka, czyli musi być przygotowana. Powerbank. Chodzi o to, żeby twoja komórka nie padła z braku energii w trakcie, jak będziesz szukała, gdzie właśnie uciec, albo gdzie przejść, albo gdzie kogoś znaleźć, albo gdzie znaleźć pomoc. Mała latarka lub telefon z latarką, taki zapasowy jakiś stary telefon warto mieć, czasami tam były wbudowane latarki, bo współżycie w ciemnym miejscu jest spoko, ale znajdowanie majtek w ciemnym lesie już niekoniecznie. Tak, no może jeszcze lepiej te majtki sobie przyczepić takim sznureczkiem, jak dzieci kiedyś rękawiczki sobie przymocowały na takim sznureczku, żeby się nie zgubiły. Kondomy, czyli prezerwatywy w opakowaniu termicznym lub etui. Nie można ich trzymać na słońcu, bo popękają, albo ta guma się po prostu kompletnie tak zwulkanizuje, że nie będzie można jej dalej użyć. To oczywiście ta walizka powinna być nie zwracająca niczyjej uwagi, żeby ktoś wam tobie tego nie ukradł, tak myśląc, że tam miliony dolarów. Musi być stylowa i ogólnie nastawienie. Bielizna. Bielizna musisz być najlepiej bawełniana, musisz się czuć w niej tak jak James Bond albo Megan Fox, nawet jeżeli wyglądasz jak Marian z Radomia. Tak, tak, pozdrawiam wszystkich Marianów z Radomia. Chodzi oczywiście o nastrój, tak, czyli bielizna, spodnie, jakiś taki zestaw na zmianę, jeden, drugi. Drugi zestaw ubrań typu jestem gotowy na nagłą randkę też warto mieć. Lekko elegancką, ale wygodną na wypadek ewakuacji, to znaczy mam na myśli szybkiego biegu. Także od razu mówię, że lepiej tą walizkę mieć i wcześniej się sportować w biegu. Otwarty umysł, świeży, bezalkoholowy, nie może być zamknięty jakimś sejfem, zakodowane, że ja idę, już wszystko się musi zdarzyć, tylko może być takim Sherlockiem Holmesem, który właśnie jest przygotowany, w każdej chwili może uciec, o ile go czerwona flaga z poprzednich filmów nie zatrzyma. Czego nie zabierać ze sobą? Wstydu. Jeżeli zabierzesz ze sobą wstyd, to dramat. Rozmowa o zabezpieczeniach to nie komedia, tylko zdrowy rozsądek. Druga osoba może oczywiście tobie ten rozsądek starać się wyperswadować, co się oczywiście może źle skończyć. Nie zabierać założeń ze sobą typu nic się nie stanie, bo wtedy właśnie się stanie. Tak? Nie ma się uspokajać przed. Lepiej się uspokajaj, o, udało ci się zapobiec tragedii. Pamiętaj, nie możesz mieć 100% zaufania do obcych. To nie Disney, książę może mieć chlamydię. Tak, bardzo często chlamydia to jest taka, powiedziałbym, <laughs> taki zarazek, bakteria dyskotekowa, jak ja to mówię.
A teraz bonus, protip. Zrób sobie notatkę z ważnymi numerami, najbliższa ambasada, konsulat, znajomi na wycieczce, weź od nich numery telefonu, normalny numer policyjny, alarmowy, napisz sobie na kartce w danym ich języku, jak wygląda najprostsze słowo, że potrzebujesz pomocy, adres najbliższej kliniki, poradni zdrowia seksualnego też warto mieć pod ręką, chyba że jesteś na kompletnej dziczy, ale to wtedy warto sobie mieć przygotowane już w Polsce. Numer do zaufanej osoby offline, nie tylko w telefonie, czyli nie wierz tylko telefonowi, ale na karteczce sobie napisz ręcznie, ponieważ to telefon tobie ukradną i nie masz wtedy nic. Pamiętaj, że seks wakacje to nie jest egzamin z moralności, tylko egzamin z twojej normalności, z twojej wiedzy, z tego, czy potrafisz się zachować w tym odpowiednim momencie, czy potrafisz uciec, bo inaczej zdajesz test na głupotę. Tak, na głupotę. Zadbaj o siebie, a może być nieśmiesznie, może być niezdrowo, może być dramatycznie. O, co ja zrobiłem, zrobiłam z nim. No i będzie potem dramat. Żeby potem nie było, chcesz to w formie PDF-u? Nie, no sam sobie zrób, przygotuj sobie wszystko. Także tym sposobem myśl nie tylko elektronicznie, na kartce papieru i pamiętaj o swojej walizce. Zaskrybuj kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.